Może teraz da nam chwilę spokoju.
O, spójrzcie, to ten miły strażnik pan Clive.
Hej, muzeum nieczynne. Co tu robicie, dzieciaki?
Cóż, więc kolejno. Omotała nas ta odziarniarka. Tak. Przygniotły kości dinozaura. Tak, tak. Pędziliśmy trycyklem. Tak, tak, tak. Ścigały nas duchy historycznych zdrajców i...
Miał na myśli, że goniły nas duchy generała Arnolda, Williama Demonta i majora André.
Miałem na myśli, że już przestały mnie kręcić te kolonialne widma. No i jeśli mam być szczery, to powiem żegnaj rocznico dwuchsetlecia. Gdzieś tu jest jakieś wyjście?
Stąd nie ma wyjścia. Wszystkie drzwi mają zamek zegarowy. Otworzą się dopiero jutro w południe.
W południe?
Jutro?
To dokładnie za szesnaście godzin, dwadzieścia trzy minuty i pięćdziesiąt pięć sekund. Według czasu moich kiszek. O, a Scooby i ja nie jedliśmy jeszcze kolacji. O, kurczę, w muzeum burczy głośniej niż w moim pustym brzuchu.
A, psia kość! Ten stuknięty parowóz znowu zbzikował. Na szczęście inżynier zaraz przyjdzie. Ej, co tu robicie po zamknięciu, łobuzy?
To nie nasza wina. Mieliśmy starcie z trójką kolonialnych upiorów.
A, biedne, zakichane muzeum schodzi na psy, powiadam wam, na psy!
Ten facet to pewnie straszny zrzęda.
Stary Gramper jest tu nowy i wkurza się, bo przenieśli go z dziennej służby w Białym Domu na nocne zmiany w muzeum.
Ja mu się nie dziwię. Przez tę machinę każdy by zrzędził. Nie da się wyłączyć?
Jedyną osobą, która to umie, jest inżynier. Sęk w tym, że ilekroć to naprawi, parowóz znowu zaczyna brykać.
Hej! Przestało! O, gdzie jest Scooby?
Patrz!
Rany Julek, to misiek Grizzly.
A Scooby znikł.
O, mam nadzieję, że ten niedźwiedź nie mruczy tak głośno z powodu niepsostrawności.
Nie bądź głuptasem, przecież to jest muzeum, a nie zoo. I coś mi się zdaje, że pod tą skórą niedźwiedzia kryje się Scooby.
Tak? Skoro tak ci się zdaje, to sprawdź to, a ja stanę sobie z boku i popatrzę.
E? Odsuń się! Odsuń się, mówię! Odejdź, bo cię...
Chwila!
Dzięki.
Proszę, to nie misiek, tylko pies.
A pan kto?
Willit, inżynier miejski. Właśnie kończyłem naprawiać ten świrnięty parowóz, kiedy twój misiek, to znaczy pies, wystraszył mnie na...
Tak, przecież całe muzeum jest zamknięte, więc jak pan tu wszedł?
Zwyczajnie, synu. Ta szalona lokomotywa dostaje bzika kilka razy w nocy. A więc śpię tutaj. O ile można to nazwać snem, bo ten potwór na kółkach budzi mnie co godzinę.
Patrzcie!
Ma mokre buty, tak jak ten stary zrzędny strażnik.
A powiedział nam, że spał w muzeum.
Coś mi mówi, że stary zrzędny strażnik i inżynier Willett stoją za tym, co tu się dzieje.
A te mokre ślady butów mogą być ważną poszlaką.
Tak, myślę, że powinniśmy poszperać na dole w piwnicy.